Masz cele finansowe, chcesz oszczędzać, a może przeciwnie, więcej wydawać na swoje przyjemności, potrzeby i marzenia? Mamy narzędzie, które pomoże Ci zrealizować Twoje plany. W zarządzaniu domowym budżetem pomoże Ci menedżer finansów. W mBanku masz go zawsze pod ręką po zalogowaniu do konta w aplikacji czy w serwisie transakcyjnym w zakładce Finanse. Dzięki analizie i podziale na kategorie masz kontrolę nad tym, jak zmieniają się Twoje wpływy i wydatki. Możesz łatwo zmieniać przypisane kategorie i dodawać własne. Menedżer finansów na przejrzystym wykresie pokaże Ci, jak Twoje wydatki zmieniały się na przestrzeni czasu. Dzięki temu poznasz swoje nawyki zakupowe, potwierdzisz słuszność swoich finansowych decyzji lub zainspirujesz się do zmiany przyzwyczajeń. Możesz ustalić miesięczny budżet, którego nie chcesz przekroczyć i na bieżąco sprawdzać swoje postępy. Powiadomienia w aplikacji będą wspierać Cię w tym, by trzymać się ustalonego planu wydatków. To pierwszy krok do realizacji swoich celów. Jedno kliknięcie w menedżerze pokaże Ci, jak zmienia się Twój majątek i to nie tylko ten w mBanku. Możesz dodać też oszczędności i zobowiązania z innych banków. Nieważne, jakie masz cele finansowe. Dla nas wszystkie są tak samo ważne. Z menedżerem finansów pomożemy Ci je realizować. Wszystko po to, by zadbać o Twoją spokojną głowę i finansową przyszłość.